Pod polem karnym bronionym przez Białą Gwiazdę. Ljuboja. Jakub Rzeźniczak. Janusz Gol. Kosecki łapie na wykroku Siergieja Parejkę. Fantastyczne w tej akcji. Decydujące, no wprost genialne było zagranie piłki Janusza Gola do Jakuba Koseckiego. Taki no-look pass w ciemno, tam po prostu ktoś musiał być. I był Jakub Kosecki.
Tutaj zadecydowała inteligencja w polu karnym. Nie, nie, nie jakiś wytrenowany sposób rozegrania, czy, czy dokładne podanie. Inteligencja, nie. I tak samo ten spokój, który często mówimy, że ktoś się zagrzał, ktoś się zagotował, nie poczekał, nie spojrzał. Tu wszystko to, to zadziałało. Janusz Gol naprawdę w fantastyczny sposób obsłużył kolegę. Czuł to tak naprawdę, że jego podanie może zostać zakończone strzałem, a już jak to zrobił Kosecki, to widzieliśmy. Była w tym siła, dynamika, może nie do końca jakby spojrzał na bramkarza, ale ważne było, że ta piłka przeleciała pomiędzy nogami Parejki i wpadła do siatki.
Pierwszy gol prawą, drugi lewą nogą, więc ma już komplet na swoim koncie.